Take control.
Cześć, z tej strony kubas jeden dwa dziewięć, witam was w kolejnym poradniku dotyczącym tworzenia gier w Unreal Engine cztery. Mm, chciałem nagrać taki jeden dodatkowy odcinek jeszcze pomiędzy tym, co nagrywam co tydzień, ponieważ no, ostatnim razem nie było mnie przez chyba dwa czy trzy tygodnie na wizji, więc chciałem tutaj wrzucić taką, taki dodatkowy materiał. Prosiliście, żeby pokazać, jak stworzyć menu, a więc teraz pokażę wam, jak właśnie to zrobić. A więc stwórzmy sobie nasze własne menu. No, najpierw musimy sobie potworzyć zwykłą pustą mapę. Klikamy File, New Level, a następnie tutaj Empty Level. Mamy pusty poziom. Właśnie o to nam chodziło. Teraz przejdziemy sobie do Blueprints w zakładce Content Browser. I tutaj w wolnym miejscu klikamy prawym przyciskiem myszy lub klikamy Add New. Ja tutaj kliknę prawym przyciskiem myszy. Wybierzmy sobie pod zakładkę User Interface oraz z tutaj wybierzmy sobie Widget Blueprint. No i wpiszmy na przykład menu gry. Klikamy Enter. <clears throat> To jest nasze menu gry, nasz widget. Na razie jeszcze po włączeniu nic by się nie stało, ponieważ nie mamy go zaprogramowanego. Dwukrotnie klikając na niego otwieramy takie oto narzędzie. Prawym przyciskiem myszy na środku tutaj poruszamy się po polu, które jest wizualnym przedstawieniem naszego ekranu. Po naszej lewej stronie mamy paletę, w której mamy dostępne wszystkie możliwe tutaj przyciski, teksty, jakieś checkboxy, inne rzeczy. To wszystko jest oczywiście tutaj, mm, możemy sobie wybrać i po prostu przeciągnąć tutaj na nasz ekran. To są właśnie te wszystkie rzeczy. Mm, nas interesuje na, na razie zakładka Common. Wybieramy sobie button i przeciągamy tutaj. Teraz go trochę rozszerzymy poprzez używanie tutaj właśnie tych e, rombów. Zmieńmy sobie jego rozmiar, powiedzmy czterysta na sto pięćdziesiąt i jego położenie, no może być siedemset powiedzmy pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt. <clears throat> Stwórzmy sobie drugi taki sam button. Tutaj mamy siedemset pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt. Z tym, że tutaj moglibyśmy sobie dać na przykład na trzysta. Eee, osiemset to już znów za dużo. pięćset. Na pięćset i tutaj powiększamy go do rozmiarów czterysta na sto pięćdziesiąt. czterysta na sto pięćdziesiąt. Dobrze, mamy teraz nasze dwa przyciski, które są w zasadzie prawie pod sobą. Mm. Następnie potrzebujemy jakiś tekst, bo to są same przyciski, a więc wybieramy sobie z prawej strony tutaj palety tekst i po prostu przeciągamy go na nasz, tutaj na nasze przyciski. One się dopasowują po środku, te teksty. <clears throat> Text block. Po prawej stronie mamy details, czyli panel z opcjami danego tutaj elementu. Możemy ustawiać sobie jego dopasowanie, kolory, jak ma się zachowywać po przyciśnięciu i tak dalej. Nas interesuje póki co tutaj zakładka Content, tekst. Wpisujemy nowa gra, gra, a następnie w tym u dołu text block wpisujemy, o przepraszam, wyjście. Możemy sobie zmienić tele, kolor tekstu na na przykład jakiś jakiś ciemny, coś w tym stylu. Color and opacity tu jest. Wybieramy, OK, OK. Klikamy na sam przycisk, button. <clears throat> I teraz tak, e, ogólnie rzecz biorąc, e, przy każdym przycisku jest coś takiego tutaj, e, to się nazywa chyba taka kotwiczka, powiedzmy coś w tym stylu. E, ona nam pokazuje mm, odniesienie jakby punktu, w którym e, jest środek naszego ekranu. A więc przeciągamy sobie tą kotwiczkę na środek naszego tutaj przycisku. O, gdzieś tak. I w drugim przypadku tego przycisku wyjście również robimy to samo. Dobra. Tak, żeby były w miarę na środku te kotwiczy, kotwiczki. <clears throat> Następnie przechodzimy do, klikając tutaj na button, czyli na przycisk nowej gry, nie na tekst, przechodzimy do jego opcji i w Events u samego dołu klikamy plus. Dodajemy w tej chwili event, czyli wydarzenie on clicked, co zrobi, oznacza to, że będziemy mogli tutaj pokierować wydarzeniem po kliknięciu tego przycisku. Chcemy, aby po kliknięciu otworzył się level, czyli wpisujemy open level.
I teraz potrzebujemy Open Level Name, potrzebujemy nazwę tego poziomu. E, Ja sobie tutaj pozwolę zobaczyć. Mam nazwę Example Map, to jest moja nazwa levelu, który będziemy otwierać. Example mm, Map, ok, Enter. A następnie robimy to samo, przechodzimy tutaj w zakładkę Designer i robimy to samo z wyjściem. Znów klikamy OnClicked. Tym razem wpisujemy sobie Quit, Enter, Quit Game. Klikamy Compile. <clears throat> I musimy zrobić jeszcze jedną rzecz, ponieważ to nie jest już zako- zakończona sprawa. Yy, Naszą mapę możemy zapisać jako na przykład menu <clears throat> gry, mm, albo po prostu menu. Dobra. Otwieramy sobie e, Blueprints. <coughs> Przepraszam. E, Open Level Blueprint. Mamy tutaj nasz e, blueprint levelu. Teraz potrzebujemy sobie powiedzieć naszemu e, edytorowi, że będziemy używać e, tego widgetu menu gry. A więc event begin play przeciągamy sobie tutaj. On już jest stworzony, można go też stworzyć poprzez wpisanie tutaj begin po prostu. I mamy e, event begin play tutaj. Przeciągamy sobie już tutaj, on jest w tej chwili nieaktywny, gdy go nie używamy. Przeciągamy i wpisujemy widget. Mamy user interface create widget. Tworzymy sobie nowy widget z klasy menu gry. To jest właśnie ta nasza nazwa menu gry. Następnie e, return value przeciągamy i wpisujemy sobie add to i dodajemy to do viewport, add to viewport, czyli dodajemy to do naszego ekranu. E, następnie chcemy, aby, abyśmy mogli poruszać myszką, musimy włączyć poruszanie myszką. E, coś takiego robi się poprzez dostanie do gracza. Klikamy w prawym przyciskiem, wpisujemy get controller. No, nie wpisałem chyba to dobrze, ok. I w, w game damage y, tutaj klikamy to F, get player controller. Przeciągamy wartość, która nam się zwraca, i wpisujemy sobie set mouse. W tej chwili mamy set show mouse cursor. E, Tutaj przeciągamy do tego i zaznaczamy show mouse cursor na tak. Dobra. Zapiszmy, skompilujmy. W tej chwili moglibyśmy już odpalić naszą grę. Klikamy play. Mamy dwa przyciski, które są ułożone tak samo. <clears throat> Jak widzimy teraz, gdy zmniejszę lub zwiększę mm, wielkość naszego okienka, one się dopasowują. Właśnie przez to dopasowują się bardzo dobrze, że ustawiliśmy sobie te nasze kotwice w odpowiednim miejscu. Gdy kliknę nowa gra, Jak widzimy, stworzyło nam nową grę. Ja tutaj już mógłbym grać, ale niestety jest nie za dobrze, ponieważ nadal mamy, e, nadal mamy e, nasze przyciski. Wejdźmy sobie w takim razie do e, jeszcze raz naszego menu gry, widgetu, który tutaj mamy, i po Open Level musimy sobie tutaj wpisać remove i remove i z zakładki widget wybieramy remove from parent. E, W wersji cztery siedem jest remove from parent, w wersji wcześniejszych e, szukajmy czegoś, co nazywa się remove e, from widget, czy coś w tym, w tym stylu, coś podobnego. Gdy już usuniemy sobie nasz widget, potrzebujemy też wyłączyć myszkę, która automatycznie nie jest już nam potrzebna. Czyli znów wpisujemy get mm, controller, get player controller. Yy, Przeciągamy sobie wartość i znów set mouse wpisujemy. <clears throat> Tym razem łącząc tutaj zostawiamy set show mouse cursor na wyłączone. Klikamy compile. Można już kliknąć save, save all. Yy, Zapiszmy sobie też nasz blueprint i kliknijmy play. W tej chwili mamy naszą e, grę, mamy nasze menu, klikamy nowa gra i już przenosi nas do levelu, do którego chcieliśmy się dostać i już w tej chwili, jak widzimy, nie ma menu pokazanego znów. A więc w taki sposób możemy łatwo stworzyć e, samo menu. Ja jeszcze będę chciał pokazać w jednym e, z poradników, jak stworzyć menu pauzy, żeby grę spauzować i żeby na przykład można było ją zresumować lub wrócić do na przykład samego menu. Dzięki za oglądnięcie tego poradnika, zapraszam do komentowania go i do oglądania innych. Trzymajcie się i do, do zobaczenia następnym razem. Cześć.